Siemanko moi drodzy, był plan, żeby z samego rana brać się za składanie tej kuchni, ale wiadomo jak jest z planami. Już mi wypadł wyjazd, więc teraz muszę cisnąć sobie do Lublina, a dopiero jak wrócę, będziemy się brać za składanie. Narożniki oklejone, czekają sobie na skręcanie i będziemy lecieć z tematem. Teraz jadę załatwić sprawę i później wracamy, bierzemy się za robotę. Miało być szybkie załatwienie, szybka sprawa, a tu 12:23. Nie wiadomo jak to zleciało. Tak to jest z załatwianiem szybkich spraw. Pół dnia z głowy. A teraz jestem pod Ertonem. A co to, jakiś nowy szyld jest? Idę załatwić jedną sprawę. Kurde, mam taki problem, że mam jakiś stary wzornik z Kronospanu. Raczej nie jest stary, ale najwidoczniej nieaktualny. Kolejny raz mam taką sytuację, że klientka wybrała sobie blat i jak się okazuje, jest wycofany z kolekcji. Muszę ten problem rozwiązać. Trzeba będzie po prostu kupić nowy wzornik. Idziemy przybić pionę z Rafałkiem i zaraz lecimy na warsztat. Elo, ziomal. Rafałek, czy wyrażasz zgodę, żebym cię wstawił do filmu?
Nie.
No weź, kurwa. I czy naprawdę ja się muszę prosić? Hajsu, chcesz? Patrzcie, Rafałek chce hajsu, żeby go do filmu dodać. Dzień dobry.
Cześć, siema.
Siema, Sylwuś. Siema.
Siemano.
Wyrażasz zgodę, żeby cię opublikować na filmie? Pokażemy, jak ładnie oklejnujesz formatki.
To jest zjebanie twarzy?
Nowa oklejniarka Ertona. Zaraz zobaczymy, jak wychodzą formatki od razu z oklejenia. Padła mi bateria w mikrofonie, zobaczymy, jak dźwięk nagra się w media mode. Ale niesamowicie zjebana sytuacja, powiem wam, z tym blatem. Bo byłem w Ertonie i sprawdziłem u nich wzornik Swiss Krono i oni mają aktualny wzornik. No i się okazuje, że producent wycofał ten blat. To jest bez sensu, kurde. Jak tak można robić, że wycofać sobie blat po prostu, a dalej on jest we wzornikach aktualnych. Niech wycofują blaty wtedy, kiedy jest na przykład zmiana wzorników. Nie wiem, jak to jest rozwiązane, ale dziwna sytuacja. Okazuje się, że te wzorniki są aktualne, a blat jest wycofany. Sprawdźcie, czy macie go u siebie. To jest Niagara D5800. Na pewno macie go we wzorniku, a jest wycofany z produkcji. Dobra, jadę na warsztat, bo już i tak czasu spędziłem w Lublinie za dużo, a jeszcze pasowałoby coś dzisiaj zrobić.
Tak wygląda projekt kuchni, którą będziemy robić. Z tamtej strony są słupki jakieś, piekarnik w słupku, lodówka wolno stojąca. Z drugiej strony takie szafki wiszące. Coś takiego. I to jest projekt, który renderowałem i wysyłałem klientce, a zaraz Wam pokażę. Nie widzę, jak nagrywam. Mam tutaj drugi skopiowany, zapisany jako roboczy i w taki sposób to robię, jak zamawiam formatki z prosto. Kasuję wszystko, co niepotrzebne i przygotowuję sobie tylko to, co ma mi wypluć w zamówieniu i z tego sobie zaraz wydrukujemy. Mikrofony się dalej ładują. Chodźcie, coś Wam pokażę. Tak to wygląda. Jedna strona po kolei. To jest środek. To jest druga strona. I kawałeczek takiej wysepki. Robię wstępną segregację materiału. To na razie zostawiam. Tutaj zostały boki górnych szafek, tam elementy na słupki. Z tyłu stoi panel pod wyspę. Niech to sobie na razie stoi. I teraz tak, wymiarów sobie nie sprawdzam na razie, bo mało mnie to interesuje. Zresztą widzę po elementach, co jest co. Tutaj wszystkie wąskie, tutaj prawdopodobnie są jakieś wieńce i półki górnych szafek. Tutaj mam wszystkie wieńce i półki dolnych szafek. Tutaj na dwóch kubkach fronty. To wiadomo, że w koło oklejone. Tutaj boki dolnych szafek, no i tam wcześniej na kobyłkach leżały wieńce narożników. I teraz będę sobie to ustawiał tutaj z powrotem na te miejsce. Jeszcze dokładnie segregując, odłożę sobie półki na bok, żeby mieć to z głowy. I przede wszystkim będę się skupiał teraz na dolnych szafkach. Boki mam już przygotowane i teraz, żeby sobie dobrze posegregować wieńce. Tutaj widzicie listwy już kompletami też są górne ułożone. I lecimy dalej. Segregacja wykonana. Tutaj mam półki do dolnych szafek i do słupków. Tutaj wieńce do dolnych słupków, tam zostają sobie elementy górnych szafek, to na razie jest nieważne. Fronty złożone na płasko na palecie. I tutaj mam tak, boki dolnych szafek ułożone szafkami i tutaj mam wieńce i górne listwy ułożone też kompletami i można sobie dolne korpusy wiercić i składać.
Odpowiem na dwa pytania z ostatniego filmu. Jedno z nich to było, czy szablon do prowadnic Bluma pasuje do Rejsa. No niestety nie pasuje. Ja mam dwa rodzaje tych szablonów, bo też właśnie potrzebowałem i do jednych, i do drugich prowadnic i niestety nie pasują do siebie. Drugie pytanie dotyczyło tego, czy maszyny się jakieś pojawią na warsztacie. Raczej się nie pojawią, to nie jest mój cel, ja nie planuję tutaj fabryki zrobić. Mam swoją robotę i tak wystarczająco jestem zajęty. A pewnie widzieliście na urywku, mam też dobrą hurtownię, z którą współpracuję, więc na razie wszystko gra i oby tak zostało. Tyle na dzisiaj. W następnym filmie lecimy dalej, wiercimy formatki. Dzięki za oglądanie, pozdro.